Strony Łukasz z kanału Krzysztof Świętek. E, słuchajcie, dobra, lecimy. Słuchajcie, dawno nie było odcinku na kanale, tylko teraz to zmieniam. Spójrzcie, co nagrywamy. Um, nagrywamy Age of History. I w dzisiejszym odcinku myślę, że postaramy się stworzyć um, Serbię. Znaczy nie Serbię, a tą Jugosławię. Takie tam państwo na Bałkanach, także strzelcie łapę, strzelcie suba. Napiszcie, co robimy w kolejnym odcinku. No i już lecimy. Dobra, zobaczmy, co my tu tą Serbią możemy... Może sobie to tu dam. O, możemy jeszcze możemy jeszcze stworzyć cesarstwo Serbii. No to dajcie znać, może w kolejnym odcinku to zrobimy. No i możemy Jugosławię. Potrzebujemy Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, Słowenię, Macedonię, Czarnogórę i Kosowo. Dobra, ale zacznijmy sobie rozwijać. Trochę dajmy sobie w, w zarządzanie o piętnaście. Trochę przyrost populacji. Trochę tu, a resztę w utrzymanie nie wojska. Nie wiem, czy to będzie dobre. Hmm. Jeszcze myślę, że ustawimy sobie y, dobra, podatki, dania, towary, inwestycje. To może tu gdzieś dam. A, tu będzie dobre. Dobra, i musimy zacząć skipować. No nie mamy niestety dobrego przychodu, ale myślę, że naszym takim myślę, że naszym pierwszym celem do podbicia będzie Kosowo, bo to jest tylko no, dwie prowincje, to powinno pójść. Ile ja tu mogę wojska wystawić? Dobra, myślę, że jakoś tyle, żeby dużo kasy nie stracić. Tyle co nam proponują, bo nie chcę dużo kasy stracić. Już chyba to już nie mam tu. No i zero będziemy zarabiać. No i zarabiamy zero, także no. Atakujemy Kosowo. Może się uda, może nie, nie wiem.
Mm. Udało nam się. Także pyk, pyk. Bierzemy całe Kosowo. Armię wywalamy. Na razie musimy zająć się rozwi-, e, rozwijaniem państwa. No i na przykład tą, no i na przykład asymilac. No i tą asymilac. Dobra, niech nam się to asymiluje. To nie, zostawmy sobie. Może się no, przydać na coś. Dobra. Ja wiem, jak to jeszcze zrobimy, bo potrzebujemy trochę terenów, ale już jeden nam znikł. No nie wiem, najgorzej chyba będzie z, z tym. E, Bośnią i Hercegowiną. O, w ogóle z tej, z Macedonii, z tego terenu tu się prze... Nie potrzebujemy tego terenu. Tylko to, to i to. Nie wiem, może, może, może się uda ugrać. Dobra. Teraz bym na to se ruszył. Dobra, to weźmy sobie trochę kasy, pozbierajmy. Mm, może tak, zacznijmy też, też na chwilę tu poprawiać relacje, żeby nas, no właśnie taka Rumunia też jest tak walczy. Bułgaria, bo z nimi może być różnie. No nam chcieli przeszkodzić. O Jezus Maria, jak to jest plaga. Tutaj też, oj. <clears throat> Dobra, a te choroby tam. Może, może nawet się z kimś sojusz uda uzyskać. Z Rumunią? O, z Rumunią może. No, zobaczymy. Tu Włochy chyba nie. Nie, Włochy tak średnio, ale... Dobra, teraz tak, ruszyć na Macedonię, czy ruszyć na, na Czarnogórę? Dobra, na Czarnogórę. Dużo armii nie wystawiam tu, bo to jest no. Ale może ze stolicy coś tam ściągnijmy. Gdzie to jest prześlij? Na pół i na pół. Dobra. Także e, Serbia, znaczy nie, Serbia. Atakujemy tą Czarnogórę. Chciałem powiedzieć Macedonię, no myj mi się no. Mhm, taki desant, co to jest? E, tam. Stolicy mogą... O, mieli trochę. Się tu wybudzili. Jeszcze to. Pyk. Zajęte. Mogę to zaraz wziąć? O, mogę, dobra.
Dobra. Asymilujmy. O, chyba nie mogę. Aha, bo to w sumie jest dobrze zasymilowane. Też się powoli też asymilują. Armię możemy w sumie wyrzucić. Tam. Dobra. To już możemy sobie podejrzeć. No i, no i tak. Eee, dobra. To, dobra, teraz ruszymy na Macedonię. Odbijemy sobie Macedonię. I potem myślę, że albo na to, albo na to i będziemy tak to mieli otoczone pięknie. Ty, albo możemy sobie na Chorwację ruszyć. A nie, czasem do morza? Możemy na Chorwację ruszyć i tak z dwóch stron. No dobra, czekaj, pozbierajmy trochę kasy. Dobra, pozbierajmy sobie trochę kasy. Tak nie wiem, tak no gdzieś do siedemdziesiąt. Nie wiem, tak siedemdziesiąt, osiemdziesiąt koła. Dobra, myślę, że tyle powinno starczyć. Czy na Macedonię myślę, że sobie ruszmy. Nie powinien być z tym e, problem. Ale jest dość mała. Um, przejmiemy sobie całą, a tamten teren to najwyżej, że się go wyrzuci. Czy jakoś tak. Z nią nie powinien być. Ruszymy całą? Dobra. O! Wybronili się. O Jezus. Ojej, ojej. Ojej, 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 bo się tu wybraniają. No jest trochę problem. Mm. Mi hajsu nie starczy. O Jezus. No i mi hajsu nie starczy. No. Ty no nie mogę tu zaatakować. Nie mogę, no. Aha, bo nie mam punktów ruchu. Boże święty. Dobra, dobra. Oj, tu się wybronili. Trzeba szybko to trzeba przyjąć. Tu już mam hajs na minusie. A tu jest problem, no. Dobra, tu. I tu, no nie wiem jak to się... Dobra, tam, tu i tu. Dobra, i przejedźmy Macedonię. Uff. Udało się przejąć. No, nie wiem, czy to sobie wziąć. Ile na kosztowalizacji. No dobra, weźmy sobie. Zawsze tam jedna dodatkowa prowincja, nie wiem. Dobra, weź tą armię teraz rozwiąż. No jest problem, no bo wam Serbia z takim państwem, że to jest naprawdę.
No ale Jugosławię chciałbym stworzyć, żeby potem już inne tam. Potem możemy się zająć czymś innym. O, już pomału jesteśmy. Tak, bo możemy spróbować z Bośnią albo z czymś, z ultimatum. Może pójdzie szybciej wtedy. Może, może. Zobaczyłem już odcinek. O, dziewięć minut już odcinek leci. Muszę mieć jakąś typę, żeby oni mnie tu zaraz nie zaatakowali. Yy, nie handel. O! Mogę... Zobaczymy, czy mogę sojusz. Ty może... S... Nie. Czy my... Może z Albanią się uda, bo patrzcie tu. Wszystko... No niewiele nam stało. A przydałby nam się sojusz. Dajmy go tutaj, ten punkt. Dobra, weźmy sobie trochę pieniędzy po ski. Mm, pójmy. Gdzie mogę zrobić największą ilość poborowych? Hmm. No nie bardzo trochę. To jakbym tutaj to zrobił. No i weźmy, zróbmy jakoś tak. Weźmy tutaj. Dobra. I spróbujmy Bośni i tej Hercegowinie wysłać ultimatum o wasalizację. O, nie zgodzili się. Dobra, trudno. A Słowenii? Ona się może zgodzi, bo to tam... No, Słowenia się zgodziła. Dobra, czy mamy już te tereny? A tej Chorwacji? Chorwacja może się też nie zgodzić. Jezus Maria, ty do Rumunii chyba wysłałeś teraz, nie? Żeby... Nie, no to ma wojnę z Włochami, no. No nie, jeszcze mi to przejmą. Jeszcze mi to Włochy przejmą. Eee, dobra, dobra. Eee, luz, luz. Idźcie tu. Jeszcze mi to Włochy przejmą, no. O, to jakiś desant. Dobra. Nie, Włochy tu ma, robią desant, nie, nie. Dobra, żeby mi tylko tego nie przejęli. Żeby mi tylko tego nie przejęli. Będzie problem, no Bośnie, no zgódź się, no. No zgódź się, będziesz miał lepiej, lepiej dla siebie. No nie, nie chcą się zgodzić, no ale to jest lepiej dla nich wtedy, bo może ich wtedy nie podbiją.
No. No i tu już podbijają, no. Jezus Maria, ta Bośnia jest taka kurna uparta. Oni też. O, se odbili, dobra. Ciul. Dobrze, się... Może oni się zgodzą. Że wątpię, żeby się zgodzili. Też się nie godzą, no. No prze... Nie, czekajcie. Ja muszę wy... wyjdźmy z gry. A... I oni tu jeszcze tej wojny nie mieli. Dobra. Czy oni tej wojny jeszcze chyba nie mieli? Nie, nie mieli. Dobra, nie mają tu jeszcze wojny. Dobra, to, to żeby do tej wojny nie doprowadzić. A... By do tej wojny nie dopro... A czekaj, bo nie mają z Niemcami. Nie wiem, czy się zgodzą, no ale spróbujmy, no. Spróbujmy. Dobra, żeby oni do tej wojny tu z, z tymi z Włochami nie doprowadziły. Doprowadzili, no. Niech się zaczną tam tłuc. Mam jakieś te desanty. No i mi się właśnie armia skończyła. Dobra. Trudno. Dobra, spróbujmy to jakoś. Tak. Nie wiem, czy te dwa... No nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo to... Dobra, tych se na morze wyślijmy. Jeżeli jakoś się z nimi... Jakoś się ich tam zaatakuje, nie? Ej, czy oni mają wojnę? Nie, nie ma, nie, nie. Oni mają wojnę. Kurna, że to szybko. To to trzeba szybko podbić. Bo to oni wojnę mają. No, no nie wiem, to się nie chce chyba zgodzić. To jest francuskie, dobra, ale Francja to chyba nie może się bić. O Jezus Maria. Włochy już przejęły. Eee, dobra, Węgry. Spróbujmy teraz z Węgrami. Chociaż nie wiem, czy to...
Czy dadzą radę? Dobra. Wszystkie te kolonie. Aha, bo już mamy wojnę, dobra. Algieria. Ja, dobra, mają tam, mają, mają. E, super, super. Ale tak. Dobra, e, ty i szybko spróbujemy sobie zwasalizować, tak jak wtedy. Cyk. Dobra, ci się zgodzili. Hmm. Dobra, spróbujemy ich. Ja nie wiem, ja nie chcę ich właśnie. Dobra, Chorwacja. Nie, nie, nie godzą się, no Jezus. Nie wiem, czy ich właśnie podbić. Hmm. Musiałbym ich raczej podbić, no ale... Czy ja sobie dam radę? Nie wiem, tam mają jakiś oddział. Oddział mają tam jakiś, widzę, że niewielki. Dobra, wbijamy się tu. Może, no może to nie wyjść, no. Oj, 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 oj. No i będzie problem. Dobra, gra mi się na szczęście zapi... Aha, bo to to. Właśnie to, co tam miałem. Nie. Jest. Co to tu? A, mój desant, Boże święty. Się wystraszyło, nie? Dobra, to podbite. O, jak ja się boję, nie? A, a. Tam Grecja płynie, ale że tam. Podbite. Dobra, jest. O nie, o, Litwa mi wojnę wypowiada. Super. A tu co robi Ukraina w Polsce? Dobra, e, Litwa, sorry. Ale no niestety. O, nie chcą pokoju. Dobra. Nie, to nie. Czy nie będę się prosić. Nie, nie Łotwie, Litwie. No nie chcę rozbiorą. Dobra. Już osiemnaście minut ten film leci. Dobra, bierzemy to, co na... Oła. <clears throat> To teraz nie. O, już nie stać nas, dobra, trudno. O, mi to cała armia się rozwaliła przez nich. Już to cały wywal. Dobra, zostało nam to, a to tam mało tego. No i upadła. No, zgodzili się. Musimy sobie trochę tur tam poskipować, żeby mieć hajs na tą asymilację. Ale Węgry to mam ciężko. Nie Węgry, te Włochy, no. No i, no i tak, prawie to mamy. Patrzcie. Zostało nam to i Słowenię też będziemy mieć. No ja nie wiem co z tym, bo to się nie chce na nic zgodzić, słuchajcie, to. To by trzeba było podbić, no ale ja już kasy nie mam na tą armię. Możemy sobie spróbować wziąć pożyczkę. O Jezus. Dobra, żeby mieć no więcej kasy na to coś. A to jest wasalizowane? Nie, dobra. Dwie tury, co to przejmiemy. Się skończyło. Aha, bo ja armii nie mam. Ty, bo mi się to zaraz będzie chciał wyzwolić. Dobra, moje. Dobra, już prawie, o widzicie, już to prawie przypomnę, jeszcze tylko ta Bośnia nam została. Bośnia i Herc. To bo spróbujemy jakąś wielką armię zrobić. Nie wiem, czego nie. Bo, bo mi zaraz ten, całe to owładnie. Włochy już tego nie podbiją, bo będą musieli mieć dostęp wojskowy, a poza tym no mają tam. No, w końcu się zgodzi. I słuchajcie, będziemy kończyć odcinek. Ja zobaczę, jak tylko Włochy się tu rozwijają. O, rozwijają się tu Włochy. Nie, żeby co... Jezus Maria, co się w tej Europie tu dzieje. Zobaczmy tu. To też chyba wszystko... Ała. To się chyba wszystko żyje. Dobra, tu, o, tutaj nie mają paru terenów, tam sobie muszą to chyba zrobić, ale dobra. Także my skipujmy tury, musimy czekać aż jeszcze dwadzieścia sześć tur musimy sobie zaczekać.
Hmm. W międzyczasie spróbuję coś doasymilować. Tam już wszystko. Wszystko prawie pięknie. Dobra. Dobra, jeszcze piętnaście tur, Boże, już mi się nie chce. Dobra, a wy napiszcie w komentarzu, co robimy w, co robimy w kolejnym odcinku. Możemy sojusz wziąć. Także mamy pierwszy sojusz. Już jak tutaj widzicie. No jest ciekawie, nie? O, już jesteśmy na trzydziestym miejscu. O, jeszcze cztery tury, no jak to długo leci. Jeden, dwa. Żądaj aneksji. Jest. No i mamy... Nie wiem, czy to asymilować. Dobra. Eee, jest git, powiem tak. Stwórz. Mamy te tereny, także stwórz. I proszę bardzo, udało nam się stworzyć Jugosławię, także dzięki za obejrzenie odcinka, zasubskrybujcie e, kanał. Tak to wygląda. Ja dzięki za, ja dziękuję za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się. Pa! O, Rumunia mi wojnę.